Dzień dobry Państwu, z tej strony Hanna Kątna, instruktor świetlicy w Bożenkowie. Dzisiaj jestem w plenerze, w pięknym miejscu nad samym jeziorem, na Kociewiu. Jak możecie Państwo zauważyć, w oddali słychać różne odgłosy ptaków. Z racji tego, że mam dostępność i możliwość korzystania z tego pięknego terenu oraz naturalnych surowców, chciałabym Państwu zaproponować wykonanie sowy. Będziemy do tego potrzebować pieniek, taki z drewna brzozowego, sosnowego, plasterki dwa, takie, już tutaj pomalowałam oczy jako oczy, gałązki sosny, korę różnej wielkości oraz większy plaster na głowę. To wszystko będziemy kleić klejem na gorąco. Taką sowę możemy postawić na tarasie lub przed wejściem. Będzie nam dekorować nasze wejście lub taras. Mam nadzieję, że pomysł Państwu się spodoba i go wykorzystacie w swojej pracy twórczej. Cóż, ja zabieram się do pracy, a Państwa zapraszam do oglądania.